A dziś nauczę cię gotować jajka na twardo. Weź jajka, wyjmij z lodówki i odstaw, żeby były w pokojowej temperaturze. Ja robię do święconki, więc gotuję więcej. I zalej te jajeczka letnią wodą. Nie zimną, tak żeby wszystkie były pokryte wodą. I zacznij gotować pod przykryciem. Woda ma się zagotować. Wyłączamy gaz, zamykamy pokrywkę i czekamy czternaście minut. Nie wyjmujemy, tylko niech w tej wodzie czekają i się gotują. I minęło czternaście minut. Wylewamy tę gorącą wodę. No i teraz hartujemy. Zimna woda. Najzimniejsza woda w kranie leje się na nasze jajeczka. I w tej zimnej wodzie trzymamy kilka minut. Do ostudzenia. Nasze jajeczka są gotowe. No i zobaczmy, jak obiera się nasze jajeczko. No idealnie odchodzi skorupka od białka. Popatrzcie. Naprawdę fantastyczne. I tak ma wyglądać idealne jajko na twardo. Popatrz.